Nie, właśnie on spuszcza.
W szrankach Grzegorz Krasowski, ten niebieski herbu Ślepowron, przyszły ojciec, który niedługo powita swoją córeczkę, tak więc wszystkie zwycięstwa zapewne jej dedykuje. A także Wojciech Dudek, który dzisiaj o godzinie 10, z tego co dobrze kojarzę, pokazał swój kunszt rycerski i teraz możecie go Państwo jak najbardziej oglądać w finałowych walkach. Pięknie prezentujący się tutaj z pasem rycerskim, ubrany w kirys i szorce, a także i hełm zwany psim pyskiem.
Grzegorz, zaznacz!
Widzimy rycerską skocznię świni.
Zaznacz przewagę! No i wszystko!
Tutaj widzimy Grzegorz wychodzący z mieczem w lewej ręce, zatem mańkut, tacy to są właśnie otwieracze puszek.
Dobrze jest! Przeczekaj! Przeczekaj go!
On bardzo lubi otwierać zasłony swoim przeciwnikom, dlatego sam, jak widzicie, drodzy Państwo, związał ją sobie cwaniaczek rzemieniem.
Dawaj, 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 jeszcze raz tak! Lej go, Dudek! Dudek, lej go! Nie czekaj! Czas ci się kończy, dawaj! Lej go, Dudek! Ale lej go! Nie goń go, tylko go bij! Stop!
I mamy koniec tej walki, zatem przypomnę, przygotowują się Grzegorz Kluczek oraz Gawlik Łukasz zwany Strażakiem. Sędziowie przeliczają punkty. Ja przypomnę, liczą się mocne ciosy, dobrze osadzone, zatem nie te, które zejdą po tarczy czy po mieczu. Niepunktowane są także stopy oraz dłonie. Każdy taki celny, silny, dobrze osadzony cios jest liczony za jeden punkt. W ramach ciekawostki wspomnę, że takich punktów czasem jest 5, 2, a czasem nawet i 30, 60, kiedy ktoś się dobrze odpali. A więc czas na werdykt. Grzegorz Krasowski, herbu.